W dniu dzisiejszym, w godzinach porannych około 7:30 Miejskie Stanowisko Kierowania w Białej Podlaskiej dostało informację o zdarzeniu drogowym w miejscowości Horbów, to jest Krajowa Dwójka. Na miejsce zadysponowano dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej, które po przybyciu na miejsce stwierdziły, że w wyniku wypadku uszkodzone są trzy pojazdy osobowe, dwie osoby poszkodowane. Na miejsce przybyły dwa zespoły pogotowia ratunkowego, które zajęły się już w fachowy sposób osobami poszkodowanymi. Przed przybyciem zespołów pogotowia pierwszej pomocy udzielali świadkowie tego zdarzenia. Następnie tą pomoc przejęła już fachowa służba medyczna. Na miejscu obecna również była policja, auta, jak widać na załączonym obrazku, częściowo tarasują ruch na Krajowej Dwójce. Ruch odbywa się wahadłowo na zmianę jednym pasem.
W jakim stanie byli ci dwaj poszkodowani?
Jeżeli chodzi o stan poszkodowanych, no ciężko powiedzieć tutaj na miejscu zdarzenia, jeszcze zwłaszcza funkcjonariuszowi PSP. No, skoro zostali zabrani do szpitala, widocznie stan był na tyle poważny, że wymagał dalszych badań.
A jakiej pomocy udzielali świadkowie tego wypadku?
Z tego, co zauważyliśmy po przybyciu, okryli poszkodowaną kocem, ułożyli w pozycji bezpiecznej. Poszkodowanego z samochodu osobowego Audi również zabezpieczyli przed wychłodzeniem i wspierali psychicznie.